Wielu młodym ludziom wydaje się, że każdy felieton można napisać ot tak w dziesięć minut. Pan przygotowuje się czasem kilka, kilkanaście dni. Jak te przygotowania wyglądają? Co młodzi muszą zrobić, żeby czuć się, że spełnieni i wiedzieć, że zrobili wszystko, co mogli, by felieton był dobry?
Ale mówimy tylko o felietonie, tak?
Póki co.
Dobrze. Więc felieton jest bardzo trudnym gatunkiem. Dlatego, że nie może być długi, musi być dowcipny, inteligentny, pomysłowy. A nie każde dziennikarstwo, nie każdy gatunek dziennikarstwa tego wymaga. Jeżeli ktoś na przykład pisze artykuł o służbie zdrowia to o, czy o konferencji prasowej w Urzędzie Miasta, to wystarczy, że zrelacjonuje to, co się dzieje. Mi się wydaje, że tak. W ogóle nie wiem, czy z felietonem nie jest tak jak z piosenką literacką. To znaczy, czy on już nie, nie wymiera. Bo wydaje mi się, że, że felieton jako gatunek umiera. Jest dla wąskiej już chyba dosyć grupy. Kiedyś, kiedy była cenzura, albo przed wojną w wiadomościach literackich, kiedy inteligencja była wąską grupą, to ludzie nieraz zaczynali czytać politykę, czy kulturę, czy przegląd kulturalny, pisma już nieistniejące. Zaczynali od ostatniej strony, zaczynali od felietonu, bo tam mogli się jeszcze czegoś, tam mogli czytać teksty napisane po ludzku, nie żadną partyjną nowomową, nie żadną, nikt nie wciskał kitu, to nie, nie był oficjalny żargon, tylko to nawiązywało do, do bardzo pięknych tradycji polskiego felietonu. Antoniego Słonimskiego, Bolesława Prusa. To było pisane przez inteligentów dla inteligentów. Dzisiaj media nie są dla inteligentów. No, no, no niestety, tu jesteśmy przy tym temacie co z tą piosenką literacką. To, to jednak wymagało w felietonie, jak na przykład ktoś użyje takiego zwrotu, że tam powiedzmy sobie do, nawiąże do Ofelii, czy do Anny Kareniny, to, to zakłada, że czytelnik wie, o co chodzi, o kim mowa, prawda? Jest wymagany, jest pewien, pewien, wymagany pewien, pewien poziom. Żeby takie felietony pisać, trzeba dużo czytać. Przepraszam, mam kłopoty z gardłem. Trzeba być człowiekiem wykształconym. Jak pan weźmie naj, najlepszych felietonistów polskich, takich jak Bolesław Prus, Antoni Słonimski, Krzysztof Teodor Toeplitz, Pilch, Urban, Rolicki. Rolicki nie jest felietonistą. To są wszystko ludzie dobrze wykształceni. Proszę pana, Toeplitz czy Pilch to są ludzie tak poczytani. Pilch w dziedzinie literatury, Toeplitz przede wszystkim w dziedzinie historii sztuki, ale, ale nie tylko, że oni mają głowy to, to profesorskie. I do tego oczywiście jeden ma więcej talentu pisarskiego, jak Pilch, drugi jest bardziej może błyskotliwy i przewrotny, jak Urban, trzeci jest bardziej solidny, jak, jak Toeplitz, ale to wszystko, jak mówił nasz kolega Staś Podemski, redakcyjny, za tym stoi biblioteka. O, i akurat jesteśmy w bibliotece. I za tym stoi biblioteka, więc jeżeli pan chce młodym ludziom powiedzieć, co robić, to ja bym powiedział czytać, czytać i jeszcze raz czytać. Proszę pana, najlepsi polscy dziennikarze czy ludzi, których ja znam, taka Hanna Krall czy Kapuściński, oni zawsze mieli książkę w ręku, jak przychodzili do redakcji. Agnieszka Osiecka zawsze czytała. Jak nie robiła innych rzeczy, to, to czytała. Więc mi się wydaje, że, że, że to przez czytanie prowadzi droga do pisania.
A istnieje jakaś...
Ale czy, przepraszam, czy felieton y, jako forma y, no, kończy się, upada dlatego, że y, nie ma już odbiorców, czy dlatego, że odchodzą ci wybitni felietoniści?
Ja myślę, że nie ma odbiorców. To znaczy, ludzie nie mają czasu, żeby delektować się dowcipem Słonimskiego, czy, czy tam erudycją Pilcha, czy, czy Urbana. Mi się wydaje, że no, ludzie dzisiaj tylko kartkują te, te gazety albo szukają, proszę, nawet w takich bardzo dobrych gazetach, jak Gazeta Wyborcza, tam nie ma dobrego felietonisty. Tam są albo poważne artykuły o stanie wojennym, czy o emeryturach pomostowych, czy coś takiego. Wydaje mi się, że ludzie już dzisiaj inaczej czytają, czytają prasę i chyba jest małe zapotrzebowanie na to.
Ale polityka stara się trzymać jeszcze, prawda?
Tak, ale wie pan, nas uważają za piąte koło wozu. Ostatnio jedna młoda dziennikarka w Polityce na zebraniu powiedziała, tak dosyć patrząc pod moją, moją stronę, y, y, kiedy felietoniści napiszą, napiszą coś dla czytelnika poniżej czterdziestu pięciu lat. Ja napisałem felieton, że dla nich w ogóle nie warto pisać, dla tych młodych, bo oni i tak nie czytają. Więc trzeba pisać dla tych starych, oni co prawda zasypiają nad tymi felietonami, ale przynajmniej zaczynają czytać.
Także moja odpowiedź tak naprawdę jest taka, że no oczywiście trzeba mieć jakiś talent, ale najlepiej próbować czytając, bo wtedy zaczyna się od kogoś uczyć i zaczyna się kogoś imitować.